Po właśnie takich gwałtownych wydarzeniach w sąsiedniej miejscowości, ponieważ tam właśnie była czczona. To jest miejscowość jakieś 20 kilometrów stąd. I w drugiej połowie XVI wieku wraz z rozwojem luteranizmu, także tutaj na tych ziemiach <clears throat> luteranie, ponieważ tu były duże wpływy niemieckie, szybko wzrośli w siłę i napadli na ten kościół, gdzie była przechowywana właśnie ta rzeźba, wyrzucili ją, zniszczyli, czy chcieli zniszczyć. To jest wymalowane tutaj w prezbiterium, w tym miejscu, taki owal przedstawiający tę scenę, kiedy dwóch mężczyzn chce ją utopić w jakiejś wodzie, która tam się znajdowała. I wtedy, jak pisze kronikarz, który relacjonował już po wielu latach, ale to jest pierwsza spisana taka historia tej rzeźby i wydarzeń, ona się nie dała utopić. Mimo obciążania kamieniami, spychania drągami, unosiła się na powierzchni i wtedy świadek tych wydarzeń, który był mieszkańcem Piły, to jest z kolei wymalowane tutaj, gdzie można potem z bliska obejrzeć, tu w drugim <clears throat> takim owalu właśnie wyciąga tą, ratuje tą rzeźbę. I kiedy szedł <clears throat> do swojej miejscowości, zatrzymał się w Skrzatuszu pewnie na nocleg i opowiedział wszystko, czego był świadkiem. Jedna z mieszkanek Skrzatusza od niego z kolei odkupiła czy wyprosiła tę rzeźbę, bo w Skrzatuszu był taki kościółek drewniany, to miejscowość była filią parafii w Wałczu, więc był mały kościół tutaj i w tym drewnianym kościółku ta rzeźba stanęła. Można sobie łatwo wyobrazić, że ci wszyscy, którzy chodzili do Matki Bożej, do Mielęcina, no to zaczęli chodzić do Matki Bożej do Skrzatusza. I tutaj zaczęły się dziać cuda, ludzie prosili o łaski. Jeden z takich cudów jest wymalowany z kolei na tej drugiej stronie prezbiterium. W takim oknie iluzorycznym jest narysowana już sylwetka obecnego kościoła, ale tu poniżej jest taka dosyć tajemnicza scena, jakaś wóz z koniem, jakaś osoba tutaj stoi przed, coś tam się dzieje na tym wozie. I znowu kronika księdza Delerta przychodzi nam z pomocą, ponieważ opisuje cud wskrzeszenia chłopca, którego już wieziono na cmentarz w Skrzatuszu. Chłopiec pochodził z sąsiedniej miejscowości i jego matka, przechodząc koło kościoła, westchnęła do Matki Bożej o pociechę po tym jedynaku i Pan Bóg chłopca wskrzesił. I właśnie to zostało uwiecznione tutaj w kościele. Tych wydarzeń takich nadzwyczajnych było dosyć dużo, do tego stopnia, że biskup poznański powołał specjalną komisję, która badała właśnie te wydarzenia. Oczywiście nie były procedury takie jak teraz. Wystarczyło pod przysięgą złożenie zeznania, że ktoś tam o coś prosił Matkę Bożą i został wysłuchany, uzdrowienia, różne odwrócenie zarazy, jakichś klęsk żywiołowych. O to właśnie ludzie prosili. Tych cudownych wydarzeń było spisanych 66 i biskup poznański z racji wielkiego napływu wiernych tutaj do Skrzatusza erygował samodzielną parafię w 1660 roku i wydał też dekret mówiący o tym, że można traktować tę figurę jako cudowną. Więc no tutaj oczywiście główna uroczystość parafialna jest 15 sierpnia, ponieważ erygowana parafia była pod wezwaniem Wniebowzięcia Matki Bożej. I właśnie na ten odpust przez lata tutaj przychodziło najwięcej osób. Tak, ta kronika właśnie z końca XVIII wieku nawet mówi, że do 10 tysięcy pielgrzymów, do 3 tysięcy komunii świętych rozdanych. Oczywiście msza święta była tylko rano, więc ci pielgrzymi przychodzili już wieczorem, czuwali całą noc, no i były rano msza święta. Ten kościół, w którym jesteśmy, został wybudowany w końcu XVII wieku, już po erygowaniu parafii, a fundatorem był wojewoda poznański, który jest portretowany tutaj w tym owalu. Nazywał się Wojciech Breza i ten kościół był konsekrowany w 1701. Cały czas to była diecezja poznańska. Cały wystrój kościoła jest dosyć jednolity w stylu barokowym. No oczywiście uwagę przykuwa ten ołtarz główny z tym baldachimem, anioły, a w zwieńczeniu figura Matki Bożej Wniebowziętej. Zresztą w kościele cała dekoracja jest poświęcona Matce Bożej. Dużo takich różnych jest szczegółów ciekawych, wyjątkowych chyba w tym kościele. Na przykład ten boczny ołtarz, który jest za amboną, jest najstarszym ołtarzem bocznym, w ogóle najstarszym w kościele, bo prawdopodobnie jest to główny ołtarz z tego drewnianego kościółka i tu w obrazie głównym przedstawia rodzinę Maryi, czyli Maryja jest dzieckiem i rodzice Maryi. To jest rzadkie przedstawienie, żeby właśnie taka scena była.
Dalej mamy ołtarz świętego Józefa, też taki trochę nietypowy właśnie z tym krzyżem, który tutaj jest, przypominający życie świętej rodziny w Nazarecie. Krzyż, który towarzyszył tej rodzinie przecież od samego początku. A z prawej strony ołtarz Ukrzyżowania, który naturalnej wielkości figury i w zwieńczeniu postać świętej Heleny, która znalazła relikwię. Mamy dzięki księdzu Janowi też tutaj relikwię Krzyża Świętego w takim relikwiarzu. Tam z boku on zdjęty wczoraj był na ołtarzu, a dzisiaj jeszcze nie wrócił na swoje miejsce tam na to tabernakulum. Dalsze malowidła, którym jest wystrojony kościół, też mają tematykę maryjną. Na suficie, na sklepieniu takie wielkie fresty, wielkie sceny. No to jest zwiastowanie, potem ofiarowanie Pana Jezusa w świątyni. Dalej znowu mamy postać Maryi w niebowziętej i scenę nawiedzenia. Natomiast te małe obrazki, bardzo ciekawe, nad oknami w tych lunetach, to są ilustracje wezwań do litanii loretańskiej, do hymnów, fragmenty hymnów, tam Stella Maris na samym końcu z tym okrętem. Łacińskie napisy mówią, które jest to wezwanie, takie najbardziej chyba przemawiające, czy łatwo skojarzyć można to malowidło tutaj, Ucieczko grzesznych, i ten człowiek, który się ratuje z jakiegoś tam odmętu powodzi za pomocą deski. To jest bardzo ciekawe rozszyfrowywać te napisy i te ilustracje, bo one tak, no to akurat się może tak łatwo narzuca, ale tam jest taki lew, następny góra, taki wulkan, kruk, no więc to są takie ciekawostki tutaj w tym kościele. Ambona oczywiście też jest z XVII wieku, chrzcielnica z XVII wieku, prospekt organowy na balustradzie chóru też z XVII wieku, ten mały, przy czym nie ma tam mechanizmu organowego, bo uległ zniszczeniu dosyć szybko po zbudowaniu, więc to jest tylko taka dekoracja XVII-wieczna, natomiast używane są te duże organy. To jest też taka przykład, można powiedzieć, wierności Maryi, dla Maryi katolików, którzy mieszkali tutaj przed wojną Niemców.
Oni się musieli wyprowadzić oczywiście w 1945 roku i zachowali sentyment ogromny do Skrzatusza, do Matki Bożej. Jest taka dosyć liczna grupa, już coraz mniejsza z racji wieku, którzy tutaj raz do roku robią taką pielgrzymkę do Skrzatusza i oni właśnie sfinansowali wyremontowanie tych organów w 2005 roku i podjęła się tego ta sama firma, w której te organy w XIX wieku były zbudowane. Także to taka ciekawostka, że firma istnieje a oni sfinansowali ten remont. Jeszcze chciałam zwrócić uwagę na korony Matki Bożej, które są na rzeźbie. Te korony pochodzą z XVII wieku, z drugiej połowy XVII wieku. I przez moment 25 lat były zupełnie zapomniane, dlatego że w 1988 roku figura była koronowana koronami papieskimi, więc te, które były poprzednio, zostały zdjęte, odłożone, trochę były zniszczone, no więc były te korony papieskie, aż biskup Edward w 2013 roku, na 2013 rok postanowił zrobić w diecezji wielką uroczystość, 25-lecie koronacji. Kościół był w opłakanym stanie w tym 2007, kiedy biskup tu przyszedł. Można zobaczyć, do jakiego stopnia był zniszczony. Na planszach, które tam mamy przed kościołem taką wystawę. Było pęknięte sklepienie, między innymi oczywiście zagrzybiony, zawilgocony. Tu było bardzo zimno w tym kościele, bo była podłoga z klepek dębowych położonych na glinie, więc w większości naszych kościołów jest bardzo zimno, ale tu było wyjątkowo zimno. I biskup, który chciał, żeby Skrzatusz był takim duchowym centrum diecezji, postanowił nie tylko remont tego kościoła, żeby było godne miejsce dla Matki Bożej, ale też budowę tego całego kompleksu Domu Pielgrzyma. Ta budowa się zaczęła w 2010 roku, więc to jest wszystko świeża sprawa. No i tutaj też została zmieniona ta podłoga. Ona wyglądała tak jak to wejście na środku do krypty z takich klepek drewnianych i założone jest ogrzewanie podłogowe, więc jest bardzo wygodnie. Zimą można, jest 13 stopni, więc różne rekolekcje mają tutaj spotkania, czuwania nocne. Młodzież ma czuwania nocne mniej więcej co 2 miesiące, takie od 9, 10 wieczorem do gdzieś do 4 rano. Oczywiście nie siedzą cały czas tu w kościele, no ale jednak ta temperatura sprzyja. No a wracając do tych koron, to wszystko razem zostało poddane remontowi, również te korony stare i dopiero wtedy się okazało ich wartość historyczna, że właśnie są z tamtego czasu. No i pani konserwator powiedziała, że najlepiej jakby były eksponowane jednak w tym wnętrzu barokowym, żeby to wszystko razem grało. No więc dlatego są te korony, a te papieskie to są schowane, a na zdjęciu można zobaczyć, jak one wyglądały. I jeszcze taki jeden no, ważny chyba punkt tych obchodów 25-lecia, to było w 2013. Mianowicie ojciec Antonello, który był zaproszonym gościem podczas adoracji Najświętszego Sakramentu, wypowiedział takie słowa, że Maryja prosi biskupa, aby koło krzyża otworzyć źródło wody i że ta woda będzie znakiem błogosławieństwa Bożego, że wiele ludzi będzie się tutaj nawracać przez spowiedź. No i żeby urządzić to w pewien taki wyjątkowy sposób, mianowicie ustawić figurę Maryi depczącej głowę węża i żeby tam wypływało takie 7 strumyczków. Nie wiem, czy księża byli już na placu, widzieli to. W każdym razie to jest urządzone według tych słów. Dlatego to jest tak urządzone. Tam zresztą jest baner, na którym są te słowa wypisane. Więc to jest taki dzień dzisiejszy sanktuarium. Nie tylko jest ta przeszłość, te wieki, które tutaj możemy podziwiać wiarę tych poprzednich pokoleń, ale właśnie taki dzień dzisiejszy. A jeszcze zawsze zwracam uwagę tutaj pielgrzymom na ten obraz, na ten ołtarz aniołów, który tutaj się znajduje. To jest fundacja jednego z rodów wielkopolskich. W tym górnym obrazie jest święty Michał, archanioł tutaj anioł stróż i święty Rafał, a to jest najbardziej taki cenny ten obraz pod względem malarskim, ale najbardziej ciekawy jest to przedstawienie anioła stróża. W tamtym okresie, w XVII wieku, dosyć popularny temat w ogóle, kult aniołów się rozwijał, a tutaj jest taka smocza paszcza. Na tych poprzednich, tych pierwowzorach, powiedzmy, tego obrazu nie było takiego elementu, a tutaj malarz domalował nie tylko niebo, które tam anioł wskazuje, ale właśnie taką smoczą paszczę z ogniem, jakby pokazywał człowiekowi, że no, są dwie drogi i człowieku pilnuj się, żebyś tam do tej paszczy nie wpadł. Więc to jest też takie przypomnienie tym, którzy tutaj przychodzą, którzy się modlą, że właśnie zbawienie się dokonało, no ale każdy ma wolny wybór i lepiej jakby wybrał tą drogę do nieba. To może tyle. Ksiądz powiedział, że 15 minut, więc nie przeciągam.